Jesteśmy grupą seniorów, którzy należą do Toruńskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a ponadto należą do sekcji rowerowej przy Toruńskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. W naszej grupie jest około 35 członków. Najmłodszym uczestnikiem naszej grupy jest osoba mająca 63 lata. Najstarszym uczestnikiem naszej grupy jest osoba mająca 83 lata. Jesteśmy grupą jeżdżącą cyklicznie w każdy czwartek o godzinie 10. Spotykamy się w umówionym miejscu i jedziemy około 50 km na trasie. W czasie sezonu letniego przygotowujemy także rajdy tematyczne. Te rajdy tematyczne trwają kilka dni i w rajdach tych tematycznych uczestniczy maksymalnie do 15 osób. Powstały bardzo bliskie znajomości, wspieramy się wzajemnie na trasie, umiemy się razem bawić, pomimo poglądów, światopoglądów, religii potrafimy z sobą rozmawiać z szacunkiem, potrafimy być dla siebie empatyczni, życzliwi, a część osób weszło w etap przyjaźni. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcieliby zapisać się do nas, o kontakt na telefon między godziną 8 a 15, który jest na stronie TUTW pod sekcją rowerową. Proszę trzymać za nas kciuki i życzyć nam zawsze gumowych drzew i bezpiecznie jadących samochodów. Dziękuję Państwu ślicznie.